Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale i lecimy dalej z komendami, a dzisiaj ogarniemy sobie datapaki. Postanowiłem, że to zrobię, ponieważ jest to dosyć, no, dosyć zaawansowane, ale jeżeli będziecie robić wszystko tak jak w tym poradniku, to nie powinno wam zadziałać. Oczywiście robię to na wersji jeden dwadzieścia. Ogarniamy sobie dzisiaj datapaki, czyli datapaki, czyli, czyli po prostu modyfikowanie gry poprzez dodawanie własnych funkcji, receptur, struktur i innych elementów. Czyli można po prostu powiedzieć, że jest to jakby yy, tworzenie tych komend, które używamy, typu execute, set block w plikach świata. Ok, słuchajcie teraz, co y, tak właściwie robimy. Ja akurat używam Crystal Launchera, przez co, że używam Crystal Launchera, więc będę tutaj operował na tych launcherach. Nie wiem, jak jest na oficjalnym Minecrafcie, to niestety wam tego nie pokażę, ponieważ go nie mam. Ja akurat tutaj mam tak, że jak sobie wejdę w na moją nazwę, no to wchodzę sobie w AppData. Kiedy wejdę sobie w AppData, daję sobie roaming, szukam sobie tutaj Crystal Launchera, wchodzimy sobie tutaj w ten folder. Tutaj mam wszystkie moje takie prywatne paczki modów. Hmm, takie po prostu mam tutaj swoje osobne paczki, na to nie zwracać uwagi. Ja wchodzę sobie tutaj akurat w tym, gdzie mam naszą wersję. Kiedy wejdziemy sobie akurat w moim przypadku na paczkę, to wchodzimy sobie, u was po, po, po prostu najprawdopodobniej u was będzie tak, że będziecie musieli tutaj na pasku wpisać sobie y, procent app data procent. To będziecie musieli wpisać, wtedy wyświetli wam się coś takiego. I tutaj yy, najprawdopodobniej gdzieś tu na tej liście, tak jak tutaj na przykład ja mam Crystal Launchera, czyli w, tak jak tutaj, tak myślałem, czyli wchodzimy, wpiszemy sobie tutaj procent app data procent, nie wiedziałem, że to tak działa, sorry. I wam i wchodzicie sobie po prostu w, prawda, mam listę, wchodzicie, to akurat mam kropka Minecraft, więc tu pewnie będziecie wchodzić na kropka Minecraft, bo ja mam jeszcze T-Launchera. Jak będziecie mieć oficjalnie, to też tak będziecie mieć kropka Minecraft i tutaj powinny być pliki oryginalne. Z tego, że ja mam Crystal Launchera, to wchodzę sobie w Crystal Launchera i tak dalej, i tak dalej, aż do tego momentu. I wchodzę sobie tutaj do mojej paczki prywatnej, wchodzę sobie w kropka Minecraft, wchodzę sobie w światy i teraz wybieramy sobie świat, y, na przykład, na którym chcielibyśmy na przykład stworzyć tą paczkę. W moim przypadku to będzie ten świat. I tutaj mamy taki folder jak DataPacks i właśnie w tym folderze, który już jest oficjalnie, normalnie tworzony razem ze światem, tutaj będziemy tworzyć nasz datapack. Ok, tak więc jedziemy. Co tu robimy? Pierwsze, tworzymy sobie tutaj nowy folder i nazywamy sobie go jak chcemy, żeby się nazywał ten datapack. Ja sobie dam y, Poradnik. Niech będzie poradnik. I teraz tak, wchodzimy sobie do tego folderu i teraz tutaj tworzymy sobie plik tekstowy w ten oto sposób i nazywamy go, yy, w sumie ja to zrobię inaczej, na razie ja go nie, nie nazwę, możecie go nazwać. Mamy po prostu dokument tekstowy, ja sobie go otw-, otwieramy go i następnie do tego dokumentu wklejamy sobie kod, który zostawię wam w opisie. Jest to ten oto kod, pewnie już tam znawcy będą wiedzieć, co to jest za kod. Jest to kod napisany w języku JSON, więc mamy tutaj po prostu informacje podstawowe o packu, czyli mamy, jak widzicie, tutaj opis i mamy jeszcze format. I bodajże jeżeli mamy wersję właśnie jeden dwanaście, bo to jest ważne, jeżeli, znaczy dwanaście, Boże, co ja gadam, jeżeli mamy wersję Minecrafta je, ponad jeden dwadzieścia, to format tutaj musi być piętnaście. Jeżeli y, za to mamy na przykład, dajmy Minecrafta jeden siedemnaście, no to ten format się zmienia na dwanaście i tak dalej, i tak dalej, więc ten format jest w zależności od wersji. Ja z racji tego, że mam na jeden dwadzieścia, to mam format piętnaście. No i to jest y, wszystko. I teraz co robimy, to dajemy sobie plik, zapisz jako i teraz nazywamy sobie ten y, dokument w ten sposób pack kropka mcmeta. Y, czyli zapisujemy sobie tekst. Może tutaj jeszcze wybieramy wszystkie pliki. To jest też bardzo ważne. Wybieramy sobie tutaj wszystkie pliki i wpisujemy sobie właśnie pack kropka mcmeta. Mcmeta jest to właśnie rozszerzenie y, dla tego pliku, więc musi, musicie to rozszerzenie mieć. Zaraz wam pokażę, że jeżeli zadziała. Tutaj nic nie zmieniamy. I kiedy to mamy, klikamy yy, zapisz. I teraz kiedy sobie tutaj wyjdziemy, to dokładnie powinno wam się pojawić coś takiego. Coś takiego. Tu musi pisać typ pliku mcmeta. Jeżeli tutaj pisze mcmeta, to znaczy, że zrobiliście wszystko prawidłowo i powinien być tutaj taki znaczek. Znaczek takiego notatnika. Jeżeli zrobicie to źle, no tutaj dalej powinno być y, T X T. Jeżeli zrobicie to źle, to tutaj typ pliku się nie zmieni. Czyli to, co jest tutaj, jest prawidłowo zrobione. Więc mamy pierwszą podstawową rzecz y, zrobioną. Ok, słuchajcie, kolejną rzeczą, którą to robimy, ja już tutaj sobie zrobiłem. Y, tworzymy tutaj kolejny folder i nazywamy go sobie data. I teraz wchodzimy sobie do tego folderu. Oczywiście wiadomo, nic dużej, nic małej, żadnych kropek, przecinków, nic, po prostu data, wszystko z małej. I następnie mm, dajemy sobie tutaj kolejny folder i nazywamy sobie go jak chcemy. Poradnik. Poradnik. I teraz y, wchodzimy sobie do y, tego pliku i tworzymy sobie tutaj najważniejszy folder, folder, który nazywa się Functions. Functions. I w tym folderu będziemy tworzyć pliki tekstowe, gdzie będą jakieś tam komendy. I teraz zróbmy sobie na przykład jakąś akcję. Stwórzmy sobie tutaj znowu dokument tekstowy. Ja na razie go nie będę nazywał i sobie go po prostu do niego wejdę. Mamy ten nasz dokument yy, te tekstowy. I teraz tak, co my tutaj robimy? Teraz tutaj będziemy sobie tworzyć jakieś tam komendy, które będziemy chcieli. Tutaj też będziemy musieli plik zapisać w odpowiednim formacie. Zróbmy sobie yy, na przykład say, dajmy sobie say hello na przykład.
Czyli będzie wykonana komenda say hello. Nie robimy tutaj żadnych slashy, przecinków i tak dalej, i tak dalej, tak jak tutaj piszę, czyli po prostu say hello bez żadnych przecinków, funkcji i tak dalej. Następnie na przykład zróbmy sobie, żeby po wpisaniu hello, na przykład, nie wiem, dostał gracz, czyli dajemy give małpa p, małpa p. Oczywiście można sobie to skopiować, na przykład w Minecrafcie wpisać pierwsze te komendy, potem je skopiować i je tutaj wkleić na pasku, to nie ma żadnego komendu. Problem jest właśnie taki, że tutaj nie działa tab, więc tutaj już musimy znać komendy na pamięć. Jak nie dajmy na przykład give małpa p, nie wiem, niech będzie diamond jeden. Tak, czyli dostanie, czyli gracz powie hello i dostanie jednego diaksa najbliższy gracz. No dobra, niech to wystarczy, bo tutaj oczywiście można robić tego kupa, jedna masa. Są oczywiście jeszcze różne tam, yy, prawda, opóźnienia. Można na przykład zrobić, żeby wykonała się y, pierwsza komenda, która będzie w tym pliku, się wykona, a druga wykona się dopiero po jakimś tam czasie. Jeżeli chcecie zobaczyć takie poradniki, chcecie zobaczyć taki poradnik, to zapraszam do komentarzy i zostawcie łapeczkę w górę i napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście część drugą z tych datapacków. Wtedy wam opowiem trochę e, więcej. No i dobra, mamy to zapisane. Znowu zapisujemy sobie tak. I teraz nazwiemy sobie go tak. I teraz pamiętajcie, żebyście sobie to nazywali tak, żeby w grze wam było łatwiej to zrobić. Ponieważ jeszcze to, ponieważ te wszystkie rzeczy, ci typu na przykład właśnie te poradnik, te nazwa tego, to wszystko musimy potem w grze wklepać, żeby odtworzyć tą funkcję, którą tu stworzymy. I nazywa, nazywamy sobie tą funkcję, którą potem będziemy, dajmy na przykład yy, przywitanie. O, niech będzie przywitanie i znowu robimy sobie przywitanie kropka, dajmy sobie wszystkie klipy, bo klipy, wszystkie, yy, prawda, pliki i wklejam sobie to i wpisujemy sobie kropka mc function. I to jest bardzo ważne, czyli mamy przywitanie kropka mc function. Kiedy zrobimy wszystko dobrze, no to wiadomo, że y, powinno się tutaj zapisać to o właśnie w ten oto sposób. Tutaj nie ma być ikonki, to ma być tak, jak jest tutaj. Jest plik mcfunction, jest plik mcfunction. Jak sobie klikniemy dwukrotnie, możemy dać, y, żeby otwierało się takie pliki zawsze w notatniku. Wtedy ono się przekształci na notatnik, ale dalej będzie typ mcfunction i powinno to wszystko działać. Ok, słuchajcie, tak więc kiedy to wszystko zrobimy, odpalamy nasz świat, jestem już na naszym świecie. I teraz jak wygląda y, rzecz, żeby to odpalić. Y, bierzemy sobie naszego command blocka na przykład, albo najlepiej, słuchajcie, pokażę wam to na rące. Wpiszemy sobie taką komendę jak function. I jak widzicie, kiedy zrobicie wszystko dobrze, powinna wam gra wykryć tą funkcję w ten oto sposób. Mamy pierwszą e, część jako poradnik, ponieważ tak nazwaliśmy główny plik, e, w którym było wszystko e, jakby sklejone, i przywitanie, ponieważ tak nazwaliśmy funkcję, którą zrobiliśmy. I teraz tak, przerzucimy się na szybko. Dobra, przerzucamy się na szybciutko. Jak widzicie, mamy tutaj e, nasz plik i wejdźmy sobie jeszcze raz tutaj w tą, w tą funkcję. Ze względu na to właśnie, że tutaj znajduje się jeszcze jeden dokument, który zapomniałem w ogóle wy-, wy-, usunąć stąd.
I wejdźmy sobie jeszcze raz w to przywitanie i mamy tutaj, widzicie, say hello. I nie wiem, czemu to nie działa. Nie pamiętam, czy jakieś komendy nie działały z tym. Albo na przykład dajmy sobie y, komendę give. Oczywiście można to zmieniać. Teraz aktualnie grę mam uruchomioną cały czas w tle i można to zmieniać. Zaraz wam pokażę, jak zrobić, żeby to zadziałało. Damy sobie na przykład give małpa p yy, Minecraft dwukropek stone jeden. Dajmy na przykład tak. Give małpa p Minecraft stone jeden. Czyli dostaniemy, powinniśmy dostać jednego stone'a, jednego diaksa. I teraz co robimy, no to dajemy sobie plik, zapisz. I teraz, kiedy to zapiszemy, przechodzimy z powrotem na naszego Minecrafta. I kiedy się przerzucimy na naszego Minecrafta, to teraz trzeba pamiętać, bo kiedy napiszemy sobie tam funkcję, to owszem, wykrywa ją, ale zmiany, które zapisaliśmy, nie zostały przyjęte. I żeby one zostały przyjęte, musimy pisać komendę y, ry, e, oczywiście ja pisać nie umiem, przepraszam, reload. I kiedy napisamy sobie reload, to wtedy właśnie te datapaki i wszystkie rzeczy zostają odświeżone i teraz, kiedy damy sobie funkcję, dalej jest wykrywana, proszę bardzo, mamy, yy, wszystko jest to samo. Yy, teraz w ogóle właśnie, czekajcie, popełniłem błąd. Wszystko było dobrze w kodzie, tylko po prostu tutaj gdzieś musi być command block powtarzający, który jest wiecznie aktywny, który wykrywa mi, czy mam diament w ekwipunku. Tak więc yy, sorry, mój błąd, yy, oczywiście jak zwykle mój błąd. Yy, źle yy, powiedziałem, tutaj gdzieś musi być command block powtarzający, możliwe, że to ten. Jednak nie ten, który, wiecie, wykrywa, tak jak było w, w tam pewnie któryś z tych, wykrywa po prostu, czy mam diaksa w ekwipunku, ale jak widzicie, dostałem diaksa i dostałem również stone'a, więc wszystko tutaj, yy, wszystko tutaj działa, tak jak powinno być. Mam nadzieję, że w miarę wytłumaczyłem, jak działają datapaki w Minecrafcie. Takie po prostu bawienie się w plikach Minecrafta. Yy, do czego mogą być wykorzystywane? No na przykład do, na przykład dajmy do tworzenia jakichś, jeżeli na przykład nie chcemy jakoś super dużo komend, ponieważ jak widzicie, to są po prostu komendy, które są otwierane z pliku, tak? Jeżeli nie chcemy jakichś tam problemów, na przykład, że mamy za dużo command bloków, na przykład dajmy i na przykład są lagi, to wtedy możemy po prostu te wszystkie komendy przekształcić sobie w datapack, który po prostu autor będzie musiał po prostu przed na przykład jakiś tam gracz, przed zagraniem mapy będzie musiał go pierwsze wgrać do świata. Albo najlepiej powinny już te datapaki być od razu wgrane, czyli po prostu od razu jak już jest wgrany pack, spakować cały świat razem z tym, z tym datapackiem już wgranym. Ale one są też bardzo przydatne, jest na przykład można na datapakach zrobić na przykład te moje kamery, żeby zaoszczędzić miejsce na coś. Ogólnie można niektóre mapy na, tylko na, datapak, na datapakach zrobić, tylko interakcje w grze będą potrzebne. Bo wiecie, bo można na przykład wziąć sobie command block, można sobie tu na przykład napisać tak, funkcję i tą funkcję normalnie odtworzyć yy, z tego command blocka, tak? I to jest teraz też bardzo ważne, jeżeli na przecież tutaj, jak już powtarzałem, function, dacie spację i tutaj wam się nic nie pojawi, Czyli napiszecie function i będzie y, tak, że tutaj nie będzie wam tu nic y, proponował, tylko będzie po prostu puste, to znaczy, że gdzieś zrobiliście błąd. U mnie, jak widzicie, wszystko działa. I możemy, proszę bardzo, normalnie z command blocka to zrobić. Jeszcze, słuchajcie, zrobimy tak. Otworzymy sobie jeszcze na chwilę ten pliczek i zmienimy sobie na przykład z Diaxa na... Z dajmy na przykład Minecraft Dirt. Niech będzie Dirt. Zapisujemy. Przechodzimy sobie z powrotem do gry. Tutaj znowu wpisujemy sobie ry, y, Boże szmat, ry, e, o, ry, e, re, kurde, reload. Kiedy zreloadujemy i teraz, jak widzicie, niby jest to przywitanie. Jeszcze raz tutaj wpiszmy przywitanie i teraz jak aktywujemy, proszę bardzo, dostałem Dirta i Stone'a. Czyli wszystko działa. Wszystko działa tak, jak działało. Jak widzicie, mamy, że execute two commands from function, czyli że zostały wykonane dwie komendy z funkcji z funkcji poradnik przywitanie. I tak to mniej więcej wygląda. Więc na przykład, yy, co mogę wam polecić przede wszystkim? Yy, mogę wam polecić na przykład tworzenie jakichś dialogów yy, właśnie na datapakach. Jest to bardzo fajne, ponieważ po prostu bawienie się w komendach, jeżeli chodzi o te teksty, to jest dość uciążliwe. Łatwiej jest po prostu faktycznie stworzyć takiego datapaka, gdzie będą, datapack będą same dialogi, że po prostu na przykład dajmy, kiedy staniemy na płytce, no to wiadomo, tak jak tutaj było pokazane, odpala się jakaś tam e, funkcja w datapacku, która po prostu będzie nam generowała cały dialog z opóźnieniami, tak? Wszystko to jest y, możliwe i to jest bardzo użyteczna komenda. Tak więc to tyle. Dzięki wam serdecznie za oglądanie. Subuj, subu, subujcie, lajkujcie, komentujcie filmy, przesyłajcie dalej, niech się to niesie w echo, a ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Siema!